Siemano, siemano, słuchajcie, co? Deskorolka staje się znowu popularna i to jest mega piękne. Znowu wraca moda na deskę, znowu wraca moda na jakieś fishki, longboardy, na oczywiście deskorolki klasyczne. I w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, czego jest to przyczyna, czemu wraca, czemu w końcu wraca po tylu latach, można powiedzieć, czemu to wszystko się tak dzieje pozytywnie. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, tutaj sytuacja wygląda następująco. Jakby na to nie patrzeć, to bardzo dużo pomogły kanały typu mój, nie? Bo ja w sumie jako pierwszy założyłem kanał vlogowy teraz po latach, bo ogólnie deskorolka vlogowa i tak dalej na kanałach YouTube nie istniała w ogóle już przez parę dobrych lat. Jak ludzie robili, to wiedziałem, po dwa filmiki robili i się poddawali. A no ja cisnę 2,5 roku systematycznie i później zaczęły się tworzyć kolejne kanały YouTube'owe, deskorolkowe, co mnie tak naprawdę bardzo cieszy, bo im więcej, tym lepiej. I teraz powoli zaczyna widać tego efekty. Spójrzcie, no nie ukrywajmy, że najlepiej to chyba by było powiedzieć, że im więcej osób, tym lepiej. Jakby na to nie patrzeć, fajnie, ponieważ deska ma łączyć, a nie dzielić, nie? Więc ja osobiście się cieszę. I tutaj też porozmawiamy sobie na pewne tematy, gdzie przychodziły różnego rodzaju wasze hejty, można powiedzieć. Nie mówię, że do mnie czy coś, tylko do ludzi totalnie początkujących. Osobiście posiadam grupę deskorolkową, deskorolka dla początkujących i zaawansowanych, na której już jest ponad 10 tysięcy osób. I ta grupa powstała właśnie po to, żeby pomagać początkującym. Oczywiście też uczymy ich trochę życia, bo jak 15 razy z rzędu chłop się pyta o to samo i wiecie, i no nie wyciąga żadnych wniosków sam z siebie, no to nikt mu nie pomoże, tak? No bo jednak, no trzeba myśleć też, nie? I ogólnie sytuacja wygląda w ten sposób, że popularność deskorolki rośnie między innymi dzięki kanałom YouTube. Tak to jest właśnie. Dzięki kanałom YouTube, no bo YouTube teraz jest tak naprawdę mocniejszy i ważniejszy niż telewizja. Dzisiaj miałem taką sytuację, że jechałem sobie samochodem. W sumie dzisiaj, nie wiem kiedy wy to będziecie oglądać, ale ogólnie. Dzisiaj miałem taką sytuację, że jechałem samochodem i normalnie czaicie było, mogliście wygrać, w sensie nie, jeszcze inaczej. Mogliście kupić telefon, a w gratisie dostawaliście fiszkę, lol. No, z jednej strony wiesz, no dla nas to beka, że fishka, ale są ludzie, co jeżdżą na fiszkach, są dzieciaki, co jeżdżą na fiszkach, także trzeba też rozumieć innych, tym bardziej, że jeżeli ktoś zacznie jeździć na fiszce, to na pewno są większe szanse, że przejdzie na normalną deskorolkę później, ponieważ poczuje, że deska jest spoko. I takie rzeczy trzeba akceptować i moim zdaniem jest to naprawdę fajny ruch i przy okazji zachęcający. Jeżeli firmy takie potężne, które mają telefony, Orange i tak dalej, nie będę mówił, która ta firma była dokładnie, zaczynają robić takie marketingowe triki, że rozdają deski No aktualnie fiszki, ale skąd wiecie, czy zaraz nie będzie normalnie kompletnych desek czy coś, oczywiście jakichś dobrych marek. No, to ci ludzie wiedzą, znają się na rzeczy, wiedzą, że teraz jest na to popyt. Tak samo spójrzcie na to, że 3/4 deskorolek kompletnych, takich tańszych za 2-3 stówki, to 3/4 jest wyprzedana i non stop są pytania, jaką kupić, kiedy kupić, gdzie kupić, a tak naprawdę wszystko non stop jest wyprzedane. Tutaj Wam to od razu przy okazji powiem, że na miejskiesporty.pl z kodem GORGO5 macie 5% zniżki na cały asortyment, więc deski, ubrania, rzeczy, części i tak dalej możecie sobie korzystać do woli, wysyłka jest free, także działajcie. I mają tam deski też kompletne, różne po 2-3 stówki, są też droższe. Jak chcecie jakąś większą pomoc, no to oczywiście zapraszam na moją grupę. No i wracając do tematu, kolejna rzecz, która mi się też mega spodobała, to było to, że jest coraz więcej sesji zdjęciowych z ludźmi, którzy noszą deski ze sobą albo robią jakieś triki. Wiadomo, z jednej strony, no dobra, nie wiem, ten ktoś, ten aktor czy ktokolwiek, nie? Nie wiem, nie potrafi trików czy coś w tym stylu. Z jednej strony okej, rozumiem, ale z drugiej strony spójrzcie na to, tylko właśnie tak myśląc out of the box, to sytuacja wygląda następująco, że fajnie, że nosi tą deskę, ponieważ ludzie, którzy, nie wiem, oglądają te ciuchy, też mogą się zainspirować i sobie pomyśleć, ty, on nosi deskę, spoko, może deska jest spoko i wiecie, i kupi i kolejny będzie. I właśnie takie chwyty marketingowe bardzo dużo nam pomogły. Więc naprawdę to jest spoko, ponieważ pobudza cały czas umysły młodych, umysły nawet starszych ludzi. Są ludzie, piszą do mnie ludzie na Instagramie, którzy mają po 2-3 dychy na karku, albo nawet więcej. No i wiecie, no i pisali do mnie, pisali i mówię, kurde, fajnie, nie? Jest zajawa, zajawa jest. No i to wszystko fajnie się rośnie, fajnie idzie do przodu, fajnie się rozwija, w ogóle pięknie wygląda ta deseczka, nie? Kurde, patrzcie, nie? Revive, najnowszy model John Hilla, pro model, który będzie sobie wisiał na tej ścianie. Tutaj mam jakieś moje taski, które muszę wykonać, jak chodzi o rozwój kanału. No i co? Mam nadzieję, że w końcu przestanie padać i będę mógł wyjść na dechę, nie? Ponieważ na razie jest to mega problem. No trudno, no trudno. Dobra, wracając do tematu. Nie wiem jak wy, ja osobiście bardzo się cieszę, a to bardzo się cieszę, że deskorolka wraca do żywych. I teraz ta rzecz, o której chciałem wam powiedzieć. Słuchajcie, ja wiem, że jest era TikToka, że jest era Instagramów i tak dalej, że dużo osób chodzi na tą deskę i prawie nic na niej nie robi, ale pamiętajcie, że lepsi tacy niż żadni. Lepiej, żeby na razie tak siedzieli i tak robili i żeby się rozwijali. A TikTok i tak dalej to po prostu są nowe czasy, więc trzeba to jakokolwiek zaakceptować, albo przynajmniej tego nie hejtować, tylko wspierać takie osoby, w sensie no pomijam fakt, jeżeli ktoś naprawdę robi jakąś padakę, nie? Ale mówię Też trzeba na to patrzeć z innej perspektywy, że to już nie są te same czasy co kiedyś, tylko teraz są to nowe czasy, <laughs> inne czasy. Teraz niestety, stety, niestety, no wiecie, literki się liczą, followersy się liczą i tak dalej. Nie każdy to rozumie, nie każdy to akceptuje i ma do tego prawo, ale też nie możemy im zabierać takiej możliwości, tak? Chcą, to niech se robią te TikToki i tak dalej. Dzięki takim właśnie aplikacjom również deskorolka się rozwija, co idzie na duży plus dla nas. Po pierwsze, idzie dobra sprzedaż dla firm, czyli będzie coraz więcej skate shopów. Jak będzie coraz więcej skate shopów, to będzie coraz więcej pieniędzy. Jak będzie coraz więcej pieniędzy, będzie coraz więcej petycji. Jak będzie coraz więcej petycji, będzie coraz więcej skateparków, różnych spotów i tak dalej. Tak? Jeżeli kraj zobaczy, że jest dużo skate'ów, to będzie też dużo dla nich jakichś przeszkód. Jakichś przeszkód w sensie pozytywnym znaczeniu, że będzie dużo nowych możliwości. A jeżeli 3/4 skate shopów opupada, nie ma pieniędzy, ledwo wiąże koniec z końcem, no to nigdy nie będzie dobrze i nikt wam nie zbuduje za 2 miliony skateparku, jeżeli nie będzie ludzi, którzy jeżdżą na deskach, tak? No, są też hulajnogi i tak dalej, tutaj już nie wliczam, nie będę wchodził w tematy statystyk, tam hulajnóg i tak dalej, ponieważ nie wiem, jak oni się tam zajmują takimi rzeczami, nie wiem, czy oni w ogóle działają na rzecz jakichś skateparków czy coś, nie mam pojęcia, więc tutaj się nie będę wypowiadał. Jednak osobiście uważam i możecie dać znać w komentarzach, co wy uważacie na ten temat, ale moim zdaniem fajnie, że to wszystko idzie do przodu i miejmy nadzieję, że jak najwięcej osób będzie jeździć na deskorolkach i po prostu będziemy się dalej rozwijać, będziemy ćwiczyć, filmować i tak dalej. Każdy będzie szedł w swoim kierunku w jakimś stopniu, ale po prostu super, że ta deska wraca. Mamy coraz więcej zdjęć, coraz więcej plakatów w jakichś centrach handlowych jest, takich dużych banerów z deskorolkami i tak dalej, więc naprawdę idzie to w fajnym kierunku i nie popsujmy tego, tylko właśnie wspierajmy tą całą inicjatywę. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie wszystkim. Moim zdaniem to jest mega fajne. Ja się z wami żegnam. Do zobaczyska. Piąteczka. A, jeszcze jedno w sumie. Od zera do skatera już niedługo będzie, no niestety muszę czekać na Saja, nie, jestem zależny od niego tak naprawdę, od jego czasu. On teraz ma mało czasu, więc jest ciężko po prostu nagrać. A druga sprawa, non stop teraz pada, albo siedzę w pracy, więc kurczę, no jest problem, ale będziemy nad tym pracować, więc spokojnie, damy radę. Wszystkiego dobrego, do zobaczyska. Essa. Puh. I musicie mi jeszcze jedną rzecz, na sam koniec jeszcze, już się pożegnałem, ale jeszcze jedna rzecz. Musicie mi pomóc, bo ja bym chciał sobie porobić streamy, bo ja lubię sobie pograć czasami. Nie gram jakoś super często, więc streamy pewnie nie będą jakieś super systematyczne, a może będą, ale po prostu krótkie. No i słuchajcie, to by było fajne, bo byśmy mieli fajną więź, moglibyśmy sobie rozmawiać razem na streamach. I teraz moje pytanie jest następujące. Czy Twitch? Na Twitchu robi streamy w sensie? Czy robić na YouTubie? Musicie mi tu pomóc, bo mam dylemat. A ogólnie mam też kilka fajnych gierek, które mógłbym postreamować. Ogólnie chciałbym w Tibie pograć, to mnie pewnie znacie, wiecie, że ja lubię Tibijkę. A tak poza tym to mam God of War'a, Na Playa 4 mam Zeldę na Nintendo Switcha. Mam oczywiście sprzęt do streamowania z konsol, więc don't worry. Na PS4 mam też Wiedźmina. No i mam jeszcze Skate'a trójkę na PS3, więc oczywiście jest w co grać. Mam dwie konsole, w sumie mam trzy konsole, bo mam Playa trójkę, czwórkę i Switcha, także jest na czym streamować. No i mam jeszcze oczywiście kompa stacjonarnego i laptopa, więc możemy działać na każdy możliwy sposób. Także jak ktoś już dotarł do samego końca, to dziękuję bardzo i możecie mi pomóc. Liczę na Was w komentarzach. Pozdrawiam. Żegnam się już ostatni raz, tym razem. Yo.